Wniebowstąpienie. No ale czym jest niebo? Dzieciaki chyba mają tak, że niebo mają, gdy coś mają. Jak coś mam, co bardzo chcę, no to myślę, że to niebo i jestem zadowolony. No ale sam Pan Jezus powiedział, że jak ktoś za dużo ma, to ciężko mu wejść do Królestwa Niebieskiego. Więc chyba bardziej być niż mieć. No co ciekawe, bardziej być. Jezus dzisiaj żegna się z apostołami. I wbrew pozorom oni nie są załamani. Cieszą się, wielbiąc Boga, idą do świątyni się modlić. Z radością idą do Jerozolimy. No tak jest napisane. Chyba zaczynają rozumieć, że to nie tylko chodzi o to, żeby być, czyli kręcić się koło kogoś, ale być w łączności, być w miłości, być w głębokiej relacji. Jezus takich relacji ich uczy i upewnia też, że przez Ducha Pocieszyciela umocni w, nie, w nich te relacje, pozwoli im do końca pojąć, co to znaczy. Nie da się człowiekowi z dolin wytłumaczyć, jak jest w górach. Trzeba go tam zabrać. Albo trzeba tak opowiadać o tych górach, żeby prawie tam był. Ale trzeba go tam zabrać. Jezus więc idzie do Ojca, wraca do domu i mówi: słuchajcie, już niedługo, wszystko wam opowiedziałem, jak będzie, ale niedługo was tam zabiorę. I oni zaczynają wierzyć. A ciężko jest wierzyć, że ktoś idzie ku lepszemu, jak umiera. No. Modlimy się o Ducha Bożego. Modlimy się, żeby jasność z nieba nas ogarnęła. Bóg przychodzi po nas i pokazuje nam drogę. Niebo.